Jeden z najbardziej niedocenionych filmów ever, od jednego z najbardziej niedocenionych reżyserów, przynajmniej w Polsce mam takie wrażenie, mamy o czym rozmawiać. I w obawie przed tym, że wiele osób tego filmu nie widziało, ta recenzja będzie, no, prawie bezspoilerowa. To znaczy, no, wiadomo, coś tam muszę z filmu pokazać, żeby go omówić, bo jednak należy mu się pewna doza analizy szczegółowej, ale jednak myślę, że w miarę bezpiecznie, nie będę zdradzał żadnych kluczowych wątków, zakończeń, wniosków. Boogie Nights. To drugi film, wtedy dwudziestosiedmioletniego Paula Thomasa Andersona z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, w którym P T A, bo tak na niego mówimy wewnątrz branży, opowiada nam historię Ediego Adamsa, granego przez Marka Wahlberga, młodego aktora porno. A my, widzowie, śledzimy jego losy na przestrzeni wielu lat rozwoju tej specyficznej branży na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, poznając wiele ciekawych osobowości oraz ich wzloty i upadki. Absolutnie uwielbiam Boogie Nights. Dlatego mówię, że jest niedoceniony, ponieważ średnia na Filmwebie to siedem jeden. Dobra, Filmweb nie jest, w sensie te średnie nie są jakimś wyznacznikiem czegokolwiek, ponieważ film w Stanach, jeśli chodzi o krytyków, jeśli chodzi o takich ludzi jak Quentin Tarantino, który wymienia go jako jeden z ulubionych filmów ostatnich dwudziestu lat i tak dalej, i tak dalej. Film jest doceniony, ale mam wrażenie, że w takich kręgach, no właśnie jak się wchodzi na ten nasz Filmweb, czy wpiszę jakiś w internet, czy zapytam znajomych, to dużo osób nie słyszało, albo że był tylko okej. Ja tego nie rozumiem, ponieważ jak miałbym opisać ten film, to powiedziałbym, że jest to miks Pulp Fiction, ze względu na dużą ilość ciekawych bohaterów, których losy specyficznie się przeplatają, oraz ze względu na niesamowity miks humoru, który jest bardzo specyficzny i w ogóle tutaj P T A tworzy bardzo dziwny ton filmu, aż ciężko go opisać, z bardzo dobrymi scenami pełnymi napięcia i przemocy, które naprawdę, no tutaj można wysnuć pewne porównania do filmów Tarantino, szczególnie tych wczesnych, w połączeniu z filmami Scorsese'ego typu Kasyno czy Chłopcy z Ferajny, ponieważ oglądamy rozwój tej branży na przykładzie iluś tam osób na przestrzeni lat. I niby śledzimy kilka postaci na poziomie rozwoju osobistego w tym czasie, ale mamy też szerszą perspektywę na wydarzenia w całym świecie X X X i wszystko to o, w o wiele śmieszniejszym wydaniu. To znaczy ton jest o wiele luźniejszy niż w filmach Tarantino, już na pewno luźniejszy od filmów gangsterskich a la Scorsese. I moim zdaniem wtedy dwudziestosiedmioletni, a w zasadzie to jak kręcił, no to dwudziestosześcioletni, czyli w moim wieku, <laughs> P T A stworzył arcydzieło. Nie każdemu ono musi pasować, nie każdy musi się ze mną zgodzić, ale no dla mnie film jest kapitalny. Jest tak wiele elementów, to jest tak bogata kreacja, szczególnie od tak młodego reżysera, który, no to jego drugi film, słuchajcie, no dopiero zaczynał, a jest tak dużo rzeczy, które tu wsadził i to działa, że po prostu Ja jestem zaskoczony, że ten film nie jest po prostu dla wszystkich takim drugim Pulp Fiction. Głównego bohatera gra młody Mark Wahlberg, który naprawdę nieźle gra w tym filmie, ale haczyk jest taki, że mamy tutaj prawdziwą zbieraninę rewelacyjnych aktorów w ich najlepszym wydaniu. Począwszy na Burcie Reynoldsie, niestety już teraz nieżyjącym, który gra tutaj reżysera filmów porno, który jest postacią taką prawie przyszywanego ojca dla postaci Wahlberga. Julianne Moore jako aktorka porno, jednocześnie postać takiej powiedzmy przyszywanej matki, która ma własne problemy życiowe. Heather Graham jako roller girl, która <laughs> cały czas jeździ na rolkach, jest aktorką porno. Od początku do końca filmu jest na rolkach. To jest, to jest w ogóle jest tak dużo śmiesznych momentów związanych z tymi postaciami, tym jak oni żyją, jakie podejmują decyzje i tak dalej. Jest tutaj genialny John C. Reilly, który staje się powiedzmy takim najlepszym kumplem naszego głównego bohatera. Ma wiele też zabawnych momentów. Don Cheadle, którego bohater stara ułożyć sobie życie i otworzyć własny biznes, i sceny z nim to chyba jedne z moich ulubionych. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest moja ulubiona rola tego aktora, który naprawdę tutaj, nie chcę nic spoilerować, ale ma kapitalne sceny i śmieszne, i dramatyczne, i naprawdę fajnie się go śledzi. I jest tu jeszcze wielu innych pomniejszych bohaterów w epizodycznych występach, jak Philip Hoffman i no naprawdę, słuchajcie, tutaj tak dużo rzeczy zapada w pamięć, że można by wymieniać i wymieniać. No więc jak najmniej spoilerowo, żeby opisać styl chyba niszowego reżysera, jakim jest P T A, możemy tutaj docenić wiele rzeczy. Ale zacznijmy od budowania ujęć i pracy kamery. Na temat tego można by zrobić w ogóle godzinny esej filmowy i scena po scenie tutaj analizować, ponieważ P T A w tym wieku tak fantastycznie się bawi tym, jak tworzy ujęcia, jak wprowadza nas w film, jak pokazuje niektóre bardzo ważne sceny, jak... No, słuchajcie, to jest naprawdę, naprawdę kompendium wiedzy po prostu w tym filmie. Można by się zabawić szkołę filmową i jechać scena po scenie. No ale weźmy sobie to otwierające ujęcie, które jest jednym z najlepszych otwierających ujęć ever, które jest nieprzerwane. Ja je tutaj tnę, żeby wam pokazać po prostu pewne rzeczy. Jak kamera podąża za bohaterami wewnątrz knajpy, gdzie P T A przedstawia kolejne osoby, jakby oprowadzając nas po obsadzie, gdzie robi kółka naokoło bohaterów, przechodzi sprytnie z jednych na drugich, na przykład za pomocą kelnera, gdzie nawet na chwilę nie pokazując pustej przestrzeni, kamera zawsze kogoś śledzi, kończąc na głównym bohaterze prawie trzyminutowe, skomplikowane, nieprzerwane ujęcie. Powiedzcie, czy to nie jest odważne, czy to nie jest reżyser, który zasługuje po prostu na docenienie w stylu chłopak miał dwadzieścia sześć lat, wziął kamerę, wziął tych aktorów i stwierdził, nie zrobimy klasycznego, dobra, to ty jesteś tym bohaterem, coś mówisz, ujęcie na tego. Nie, stwierdził, zrobimy trzyminutowe ujęcie, gdzie kamera zaczyna gdzieś tam na zewnątrz, schodzi, podąża, krąży. Mega skomplikowane, jest to choreografia, jest to coś, czego podejmują się tylko najlepsi, ponieważ na pewno tutaj można wysnuć bezpośrednie skojarzenie z kasynem, yy, przepraszam, z chłopakami z Ferajny Scorsese'ego. Podobne te filmy są, ale chodzi mi oczywiście o scenę, gdy wchodzi Ray Liotta z dziewczyną do knajpy bocznym wejściem i też mamy jedno długie ujęcie, ale w zasadzie bardziej, no bo to bezpośrednio przypomina wejście do knajpy, tak? Ale w zasadzie można by bardziej wysnuć tutaj porównanie do Okna na podwórze Hitchcocka, ponieważ Andersonowi służy ono podobnie jak Hitchcockowi, jako świetne narzędzie do przedstawienia wszystkich bohaterów i wprowadzeniu w klimat filmu. Zresztą jest tutaj kilka długich ujęć, jeszcze bezspoilerowo krążąc jest takie jedno podczas imprezy. Jak oglądaliście film, to wiecie, o czym mówię, gdzie śledzimy kolesia od samochodu przez cały dom, jak chodzi, coś odnajduje, wraca do samochodu z powrotem i generalnie scena w taki tarantinowski, chciałoby się powiedzieć, sposób kończy się wybuchem przemocy. I no, mówię, nie wchodzę tutaj w spoilery, ale naprawdę jest wiele kapitalnych, długich ujęć w tym filmie. Bo wiecie, jak w dzisiejszych czasach idę do kina na jakąś piątkową premierę i w filmie jedno takie ujęcie by było, to w recenzji na pewno o nim bym wspomniał. Bym powiedział, że no, film był taki, saki i owaki, ale słuchajcie, to jedno ujęcie zrobiło na mnie wrażenie, ponieważ to i to. I jeśli ten film składa się z samych takich ujęć, to jak ja mam go nie docenić? Wiecie, o co mi chodzi chyba, nie? I z innych charakterystycznych rzeczy, które uwielbiam, łatwość, z jaką Anderson buduje ujęcia wyglądające trochę jak taki lekko pastelowy obraz. Dzięki głównie dobrze wykorzystanemu oświetleniu oraz świetnej scenografii i tak dalej, ponieważ wszystko jest takie leciutko kiczowate, śmieszne, ale i kolorowe, w świetny sposób oddające beztroskość przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Humor w filmie jest absolutnie unikatowy, jest tak specyficzny, że naprawdę ciężki do opisania, ale jak dla mnie boski, ponieważ P T A pomimo pokazywania branży pornograficznej, nie dość, że sam nie tworzy w ogóle filmu porno, nawet to nie jest film erotyczny, idzie kompletnie w drugą stronę, traktuje seks jak najbardziej przedmiotową rzecz, jak jakby chciał pokazać po prostu robotników idących do fabryki, opierając bardzo dużą część humoru właśnie o to zestawienie, że niby oglądamy erotyczną, pornograficzną scenę, a bohaterowie gadają o niej na zasadzie ustaw tą lampę, bo tak jakby się nic nie działo. P T A ani nie gloryfikuje ich pracy, ani nie potępia, po prostu nam ją pokazuje w dosyć zabawny, ale przystępny dla widza sposób. Po prostu pokazuje ludzi w trakcie pracy, dla których to jest chleb powszedni. I wynikają z tego często kapitalne gagi, jak na przykład powracający parę razy gag o tym, że żona postaci oświetleniowca granej przez Williama Macy'ego ciągle uprawia z kimś seks, dzięki czemu mamy takie komediowo złoto jak tutaj.
How's it going?
What's wrong with you?
Oh, my fucking wife, man. She's down there, some idiot's dick in her. Everybody's standing around watching. It's a fucking embarrassment.
Yeah, yeah, I know. Anyway, listen.
Yeah.
For the shoot, I want to talk about the look. I want to see about getting this new
<laughs> To mistrzostwo, no. Kapitalny gag sceniczny, no. Powtarzają się tego typu ujęcia przez cały film, albo wszystkie momenty związane z tym, że nasi bohaterowie gadają, jakby byli lekko głupi, tak jakby P T A chciał bardzo uprościć skomplikowany temat, jakim jest ta branża porno. Seks, narkotyki, przedawkowania, no wiecie, wszystkie te Ciężkie tematy, które teoretycznie film porusza, ale w świecie stworzonym przez Andersona, pomimo ewidentnych problemów tych ludzi, które spokojnie mogły posłużyć za podstawę do ultradramatycznego scenariusza, o tym, jak ćpająca aktorka porno nie może odzyskać dziecka, ponieważ sądownie zostało jej zabronione, do czego są zdolni ludzie, którzy nie mają hajsu na narkotyki, no wszystkie takie naprawdę, no wiecie, najcięższe ludzkie, prawdziwe tematy, problemy i tak dalej. Historie żądz, upadków karier, robienia dziwnych, strasznych rzeczy dla pieniędzy, narkotyków. P T A mimo tych tematów umiejętnie tworzy luźny, komediowy ton filmu, który co jakiś czas wzburza na chwilę sceną pełną szybkiej, no takiej jak wcześniej powiedziałem, tarantinowskiej przemocy. I nie chcę tutaj spoilerować, ale tym, no bo wiecie, no znowu nie chcę nikomu zabierać zabawy. Ci, co widzieli, wiedzą, o jakich scenach mówię. Jest taka na przykład jedna scena w knajpie, która przypomina scenę właśnie z Pulp Fiction, jak w tej małej knajpce wszyscy tam w siebie celują wzajemnie, która kończy się czymś takim i no jest to kapitalne montowanie takiego pełnego napięcia, nagle wybuchu przemocy w tym dosyć głupkowatym, śmiesznym świecie, który cały czas nam przedstawia. I mamy kapitalną, jedną z najlepszych scen w tym filmie, w ogóle jedną z najlepszych scen ever, gdy trójka bohaterów idzie oszukać na dealu narkotykowym, ponieważ chyba dają fałszywe narkotyki, chcą za to pieniądze, są zdesperowani i generalnie mamy scenę, w której, jak to bez spoilerów powiedzieć, parę minut pocimy się razem z naszymi bohaterami, którzy chcą jak najszybciej wydostać się z tego miejsca. Tam koleś, który jest dealerem, sobie tańczy, jakiś chłopak z tyłu rzuca petardy, które co chwilę wybuchają i nasi bohaterowie się stresują.
Jesse is a friend. Yeah, I know he's been a good friend of mine. But lately something's changed, it ain't hard to define.
Kapitalna chwila też skończona taką tarantinowskim. To są sceny, których nikt by się nie powstydził w kwestiach, w kwestii napięcia Hitchcock czy inni wszyscy reżyserowie naszych czasów. Naprawdę P T A odwala tutaj kawał dobrej roboty jako reżyser. Film ma mnóstwo mniejszych, ciekawych zabiegów, które P T A pomimo młodego wieku stosuje naprawdę z niesamowitą brawurą. Mówię tutaj głównie o zabawy przy pracy kamerą, w przejściach, w dziwnych momentach w filmie. Zresztą nie wszystkie mi podeszły. Jest na przykład taki moment, gdy na jedną z imprez wchodzi koleś w garniturze, no nieważne co tam się dzieje akurat w filmie, i P T A robi coś takiego, że jest kamera na jak wchodzi, po czym jest ujęcie z close-up jeszcze raz jak wchodzi, tak jakby powtarza i pierwsza moja myśl za każdym razem jak widzę tą scenę to jest, Boże, jakiś błąd w montażu, ale po prostu P T A sobie eksperymentował i bawił się różnymi wejściami, właśnie montażowymi trikami. Ale zdecydowana większość z nich gra. Jest naprawdę dużo śmiesznych, ciekawych momentów, które nie pozwalają w tym prawie dwójpółgodzinnym filmie zgubić naszej uwagi, no przynajmniej w moim przypadku. P T A się po prostu bawi, długie ujęcia, durne rozmowy budujące życia naszych bohaterów oraz dziwne sytuacje, w jakich się znajdują. To jest właśnie Boogie Nights. I ciekawostka, w recenzji dwóch legend, Siskela i Eberta, ten drugi zachwycał się filmem i wspomnianą między innymi przeze mnie sceną z tymi petardami pełną napięcia, podczas gdy Siskel narzekał na brak ogólnych wniosków, jakiegoś morału płynącego z filmu. Wciąż mówił, że to bardzo dobry film, ale czegoś mu zabrakło. I to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie, ponieważ rzeczywiście P T A Te wszystkie poważne tematy nam przedstawia, ale na tyle upraszcza rozmowy bohaterów, to jak oni podchodzą do problemów, że można by powiedzieć, że film rzeczywiście nie ma jakiegoś takiego jednego płynącego wniosku, który by nam coś powiedział o tych ludziach czy tej branży. Ale za to porusza tak dużo mniejszych rzeczy, że wydaje mi się, że przy kolejnych oglądaniach szczególnie możemy wyciągnąć mnóstwo wniosków z tego filmu. No bo możemy odbierać film jako fabularny pseudodokument o branży porno i zmianach w niej następujących na przestrzeni wielu lat. Można go odbierać jako przykład młodego człowieka w postaci głównego bohatera, który jakby niezależnie w ogóle od branży porno, który wierząc w siebie stara się odnaleźć swoje miejsce w życiu, zrobić jakąś karierę i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, ma wzloty i upadki, no takie klasyczne od zera do bohatera, z powrotem do zera, z powrotem do bohatera. I zresztą każda z tych postaci ma jakieś swoje problemy, swoje cele, które próbuje osiągnąć, swoje marzenia, które im wychodzą, nie wychodzą. To jest naprawdę bogaty film. Ale jakie jest tego sedno? Co tak naprawdę P T A miał na myśli? Musicie obejrzeć sami, musicie sprawdzić i do czego was ten film zmusi w kwestiach refleksji, morałów i tak dalej, ponieważ naprawdę jest tutaj coś dla każdego. Ode mnie Boogie Nights zostanie dziesięć na dziesięć, ponieważ, no tak jak mówię, dla mnie to jest film kapitalny, jeden z najlepszych swojej dekady. No nie widzę powodu, żeby dać mu mniej, ponieważ ma tak dużo genialnych elementów, że mówię, no tam dla mnie coś podobnego do Pulp Fiction w połączeniu powiedzmy z Kasynem czy Goodfellas. To jest film, na podstawie którego można by zrobić dziesięć esejów filmowych, każdy na inny temat i <laughs> jest to tyle materiału do pracy. I generalnie rzecz biorąc, szczególnie, że P T A to był jego drugi film i wiecie, chłopak przed trzydziestką i tak dalej, no zazdrość i szacunek. <laughs> Czekam na wasze opinie o Boogie Nights, mam nadzieję, że kogoś zachęciłem do obejrzenia i mam nadzieję, że będzie wam się podobało, no bo wiecie, nie każdemu musi się podobać to samo. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.